Kucharze. Czas, abyśmy przystąpili do naszego challenge'u. Chcę, żebyście w pierwszej rundzie poczęstował mnie pysznymi burgerami. Ej! Halo, zaczynamy! Łatwizna. Robię najlepsze burgery na świecie. I wiem na pewno, że muszę zacząć od opiekania bułek. Jeśli używasz kupionych w sklepie, to współczuję. Prawdziwy kucharz musi wiedzieć, jak samemu zrobić bułki, a robi się je bardzo szybko i burger będzie smakował o wiele lepiej. Zobaczysz.
Awesome!
Oczywiście, nie popisuj się tak. Ciekawe, czy będziesz się tak przechwalać, jeśli twoje bułki zrobią się czarne w mgnieniu oka. Emma, co tam jest? Nic tam nie ma. Dlaczego mnie rozpraszasz? Czekaj, co to ma być? Czemu moja bułka zrobiła się taka ciemna? Wygląda jak atrament kałamarnicy. Wiem, to genialny pomysł. Czarne bułeczki wyglądają o wiele fajniej. Najwyższy czas włożyć je do piekarnika, żeby się upiekły. Właśnie w ten sposób. A ja przejdę do mięsa mielonego, bo najważniejsze w burgerze są pyszne kotlety. I zrobię je w wersji serowej. Co może być fajniejszego? Tylko spójrzcie, jakie rumiane. Jak to co? Fajniejszy jest burger z owocami morza. Tylko najdroższe restauracje to serwują. Widziałaś kiedyś kotlety z krewetkami i krabem? Dokładnie to mam zamiar zrobić. I wiem, jak sprawić, żeby wyszły nierealnie pyszne. Będą też bardzo ładne. To już przesada. Ludzie lubią bardziej klasyczne burgery. Takie jak ten, którego już prawie zrobiłam. Pozostało tylko złożyć go w całość. Tylko spójrzcie, jaki jest duży i pyszny. Twój burger padnie po tym, jak zrobię swojego. Mój będzie miał specjalny sos z awokado, soku z cytryny i przypraw. Będzie odjazdowy, zobaczysz. Muszę tylko ubić to wszystko w blenderze. A potem można złożyć moje arcydzieło. To jest to. Samanto, twoja porażka jest pewna. Jeszcze się przekonamy. Jane, czas wybrać zwycięzcę. Nawet nie wiem, od czego chciałabym zacząć. Myślę, że zacznę od tego klasycznego burgera. Uwielbiam je. To jest po prostu niewiarygodnie pyszne. Cóż, czas przejść do fantazyjnego czarnego burgera. Są do niego nawet specjalne rękawiczki. Zobaczmy, jak to smakuje. No. Ojej, fu, ohyda. Nie znoszę owoców morza i awokado. Nie, wolę burgera Samanty. Tym razem to on wygrał.
No co będziemy gotować w drugiej rundzie? Chcę steka. Soczystego i pysznego. Prościzna. Nie będziesz w stanie oderwać się od mojego dania. No to zaczynajmy. Może zacznę od sosu na bazie masła. Nie wiem, jaki jest sens tych przygotowań. Dobry stek to stek przyrządzony przez profesjonalistę. Mam na myśli siebie. Smażenie na patelni jest nudne. Domowy grill to co innego. No, idealnie. Bzdura. Nawet na zwykłej patelni można przygotować naprawdę dobry posiłek. Nawet można użyć prawdziwego ognia. Fajnie, ale stek z grilla i tak będzie bardziej soczysty i smaczniejszy, to oczywiste. Nieprawda. Czas na sekretny składnik. Prawdziwy sos do steków robi się z miodu, musztardy i soku z cytryny. Żaden sos nie pasuje lepiej do mięsa. Jestem pewna, że Jane go pokocha. I tym razem to ja wygram. No nieźle, ale mój sos maślany będzie pasować o wiele lepiej. Do tego pomidory i gałązka tymianku. Jane, czas spróbować. Smacznego. Tym razem zacznę od steku przygotowanego przez Emmę. Zobaczmy, czy jest dobry. Pachnie niesamowicie. Nierealnie pyszne. Możemy spróbować stek i sos. Emma zrobiła świetną robotę. To naprawdę jest niewiarygodnie dobre. Teraz czas ocenić stek Samanty. Pachnie równie dobrze.
Oh.
Wow, to jest po prostu boskie. Najlepszy stek, jaki kiedykolwiek jadłam. Samantha, znowu wygrałaś. Oczywiście, że tak. W końcu jestem świetną kucharką. Jesteśmy gotowe na kolejny pojedynek. Tym razem chcę rolki. Wasze improwizacje są mile widziane. Łatwizna. Wiesz, ile rolek zrobiłam w życiu? Tonę. I wiem na pewno, że powinnam zacząć od ugotowania ryżu. Zgadzam się. Następnie ogórek, który pokroi w długie słupki. Ryż jest gotowy. Teraz też mogę przejść do ogórka. Samantha, nasze przepisy są bardzo podobne. Rzeczywiście, z wyjątkiem tego, że zobaczymy, co zrobisz, gdy twój ryż nagle zniknie. Ona nawet nic nie zauważyła. Gdzie jest mój ryż? Samanto, widziałaś go? Nie, co ty, kroiłam rybę. O nie, będę musiała sobie poradzić. I wpadłam na naprawdę niesamowity pomysł. Zrobię naleśnikowe rolki. W tym celu muszę zamieszać ciasto na naleśniki. Myślę, że Jane spodoba się mój eksperyment. W przygotowywaniu naleśników nie mam sobie równych. Zawsze wychodzą mi idealne.
No i proszę, naleśniki gotowe. Naleśniki? Będziesz robić jakieś dziwne rolki, a ja będę postępować dokładnie według przepisu. Najważniejsze to pamiętać o arkuszach nori. Mam tu nawet specjalny dywanik na rolki. Nazywa się mata. Używam go, żeby rolki były równiutkie. Oczywiście dodam też rybę. Wszystko wychodzi mi naprawdę idealnie. I moje pyszne roleczki są gotowe. Muszę tylko dorzucić troszkę wasabi i marynowanego imbiru. Super, ale moje rolki będą o wiele bardziej oryginalne. To rolki z bananem i dżemem. Kto by takich nie chciał? Przecież każdy kocha słodycze. Dodatkowo skropię je syropem truskawkowym. Zobaczymy, czy je rolki Jane bardziej doceni. Swoją drogą, najwyższy czas się dowiedzieć. Jane, smacznego! Ojej, nawet nie wiem, od czego zacząć. Myślę, że najpierw wybiorę klasyczne rolki Samanty. No nieźle, ale czegoś mi brakuje. Jadłam lepsze. Zobaczmy, co przygotowała Emma. Nigdy nie jadłam słodkich rolek. To jest naprawdę pyszne. Emma, gratuluję wygranej. No w końcu, tak długo czekałam na ten triumf. Za chwilę Emma narysuje, co dokładnie chce zjeść. Uwaga, patrzcie! Emma chce galaretkę. A więc szefowe kuchni, potraficie ją przygotować? Do galaretki będę potrzebowała cytryny. Mój mistrz nauczył mnie, jak zrobić najpyszniejszą galaretkę na świecie. Emma będzie zachwycona. Wyciskamy cytrynę. Oczywiście nie wolno zapomnieć o cukrze, żeby nie było za kwaśne. I główny składnik galaretki żelatyna. Wrzucamy ją do garnka i mieszamy wszystko trzepaczką, żeby galaretka była ładna i jędrna. Jakoś nudno się zrobiło. Róża to coś ciekawego. Oczywiście wszystko, co najlepsze dla naszej Emmy. Róża doda świeżości i koloru. Ty byś tego nie zrozumiała, Samanto. Ja też mam sekretny składnik. Waniliowy słodki syrop. Troszkę syropu waniliowego dla naszej słodkiej Emmy. Już prawie skończyłam. Nadrabiaj zaległości, Samanto. Myśleliście, że róża to wszystko? Nie, to dopiero początek. Potrzebuję śmietanki. Pyszna biała czekolada. O tak, właśnie ona. Im więcej, tym lepiej. I najpyszniejszy, świeżo wyciskany sok. Wszystko mieszamy. Właśnie tak. Co za chałtura. Ja będę używać tylko prawdziwych owoców, a nie ich soku. Pozostaje tylko zalać to wszystko moją cudowną waniliową galaretką. Co ty na to, Jane? Kto teraz został w tyle? Już wkładam ją do lodówki. Mam wszystko gotowe. Szybko nie znaczy pysznie. Emma na pewno wybierze moją galaretkę. Mylisz się, na bank wybierze moją. Skończyłyście? Kiedy będziemy mogli spróbować waszych dań? Emma jest głodna. Moja galaretka jest już gotowa. Pozostaje tylko ładnie ją podać.
Wow, Jane, wygląda przepysznie. Cukier puder zawsze zrobi robotę. Dodajmy kilka małych różyczek dla małej Emmy. I ostatnie akcenty. Wspaniale, moja galaretka jest gotowa. Tylko spójrzcie na to, co ja przygotowałam. Brakuje tylko kilku ozdób i serduszek dla kochaniutkiej Emmy. Wszystko gotowe. Emma, pospiesz się i próbuj. Zacznę od tej galaretki. Owoce? Interesujące. Wow, jakie pyszne. Samantha, twoja galaretka posmakowała Emmie. Muszę tego koniecznie spróbować. Smakuje jak z ogródka mojej babci. Bardzo trudny wybór. Ale to smakowało lepiej. Jane, gratulujemy zwycięstwa. Emma, co chcesz tym razem? O, to croissant. Szefowe kuchni, zaczynajcie. Gotowe rogaliki? Jestem szefową kuchni, zrobię własne. Weź moje, Jane. Przepis na prawdziwego croissant zdradziła mi moja przyjaciółka z Francji. Będziemy potrzebować jajka, cukier i dużo mleka. Teraz wszystko mieszamy. Ostrożnie z mąką, Samanto, albo wszyscy staniemy się rogalikami. Jane, a ty co wymyśliłaś dla Emmy? Mam genialny przepis. Emma na pewno pokocha mojego rogalika. Sprawię, że będzie super smaczny. Jane, nigdy w ciebie nie wątpiliśmy. Zawsze wszystko idzie ci gładko. A co tam u Samanty? Zaraz będę miała gotowe prawdziwe croissant według przepisu z Francji. Pozostało tylko nadać im odpowiedni kształt. Moje rogaliki są o niebo lepsze niż gotowce, Jane. Ważne jest, aby ostrożnie i delikatnie je zwinąć, żeby były ładne i apetyczne. Wow, Samantha, twoje rogaliki naprawdę wyszły tak samo jak te gotowe. A ja już zaczynam ozdabiać mojego croissant. Muszę dodać kilka składników. Ojej, Jane, zdecydowałaś się zrobić zielonego rogalika dla Emmy? Mój croissant będzie doprawiony kilkoma świeżymi plasterkami pysznej rybki. No i nie zapominamy o wykończeniu. Emmie na pewno spodoba się ten rogalik. Jest nie tylko pyszny, ale także zdrowy. O, chyba moje rogaliki są upieczone. Jakie duże!
Oh yeah.
Trochę magii od szefowej kuchni. Voila! Teraz dodamy krem i owoce.
Gdzie są moje owoce? Jane, zjadasz moje owoce? Oddawaj je! Na czym to ja skończyłam? Borówki, granat i mandarynki. Ostatni szlif. I gotowe. Jakie piękne rogaliki. Emma będzie zachwycona. Od którego zaczniesz?
Oh my God.
Chcę ten. Wygląda ciekawie. No i co sądzisz? Smakuje ci? Nie? Fu, to obrzydliwe. Muszę szybko zjeść coś smacznego. To wygląda pysznie. Co sądzisz? Co wybierzesz? Oczywiście, że to! Samanto, gratulacje! Twój rogalik został ulubieńcem Emmy. Emma, co chcesz tym razem? Ryba? Szefowa kuchni. Spróbujecie zaskoczyć Emmę? A oto i rybka. To moja ryba. Złapałam ją pierwsza. Może podzielicie ją na pół? Nie, bo ja pierwsza. Nie mam mowy, no to trzymaj. Ups.
Oh my God.
Jane, mam nadzieję, że nie zrobiłaś tego celowo. Teraz to na bank moja rybka. Najpierw ją ponacinam, żeby była jeszcze lepsza. Jane, wymyśliłaś coś? Oczywiście. Usmażę teraz kilka kawałków świeżej ryby. Dodam sól i pieprz.
Oh, yes?
Ważne jest, aby odwrócić je na czas, żeby się nie przypaliły. Bo kto lubi jeść przypalone jedzenie? Jane, możesz nie próbować. To ja będę miała najsmaczniejszą i najpiękniejszą rybę. Posmarowałam ją moim firmowym sosem i dodałam odrobinę cytryny. Teraz mogę włożyć ją do piekarnika. Jeszcze nie wiesz, to ja wymyśliłam, Samanto. Mam autorski sos, który idealnie pasuje do każdej ryby. Nawet nie masz się po co starać. Emma oszaleje z radości, gdy spróbuje mojego dania. Dodajemy najważniejszy składnik – świeży miód. Pozostaje tylko wszystko porządnie wymieszać. I oczywiście ziemniaczki. Mój mistrz nauczył mnie robić najsmaczniejsze i najbardziej chrupiące ziemniaki na świecie. Nie możesz się ze mną równać, Samanto. Wow, Jane, to wygląda naprawdę pysznie. Myślę, że Emma na pewno to doceni. Troszkę fasolki dla koloru, słodkie pomidorki. Można podawać, gotowe. Sos jest dla kucharza jak farby dla malarza. Jestem geniuszem. Moje danie na pewno zostanie wybrane przez Emmę. Pozostało tylko wykończenie. Samantha, wezmę twoją łapkę. Ups, upuściłam, przepraszam. Haha, bardzo zabawne, mam jeszcze jedną. Wszystko gotowe. Jane, możesz patrzeć, ale nie dotykaj rękami. Pozostało to ładnie ułożyć i można podać Emmie. Na pewno będzie zachwycona. Szefowe kuchni gotowe? Emma, od czego chcesz zacząć? Jakie piękne! Szczególnie ta jest taka zabawna. Zacznę od tego dania. Spróbujmy rybkę.
Okay.
No i jak? Spodobało ci się? Nie mogło być inaczej. A teraz spróbuję ciebie.
No i co myślisz, Emma? Samantha starała się jak mogła. Smakuje ci? Emma, musisz dokonać wyboru. Gratulacje, szefowo kuchni. No i kto tu najlepiej gotuje? Jak tu pięknie! Ciekawe, gdzie jesteśmy. To muszą być nasze przysmaki. Masz rację. Ja mam truskawki. Wow, są takie dojrzałe. Jeszcze jak, szczęściara z ciebie. Teraz ja sprawdzę, co mam. Jaki fajny lizak. Chwileczkę, co on ma w środku? Wygląda jak ogromny karaluch. Lepiej więc zacznijmy od truskawek. Nie mam nic przeciwko. Czy ja też mogę spróbować? Mam nadzieję, że Emma nic nie zauważy. Jak to nie zauważy? Oddaj mi moją truskawkę. Nie no, ja też chcę spróbować. Kurczę, jedyne co mi zostało to szypułka. Dobrze ci tak, Miranda. To moje owoce i ja będę je jadła. Jak apetycznie to wygląda. Mimo wszystko trochę wezmę. Jakie pyszne. Dlaczego mój talerz jest pusty? Gdzie są wszystkie truskawki? Miranda, czy to twoja sprawka? Nie zaprzeczaj, zemszczę się, otwórz usta. Ale ja nie chcę tego jeść. Będziesz musiała. Jaka ty jesteś okrutna, Emma. Fu, nie mogę na to patrzeć. Zjadłaś go do końca? Ale tam był karaluch. O nie, zupełnie o tym zapomniałam. Jest w mojej buzi. To obrzydliwe. On chyba nadal żyje, to straszne. Karaluch biegnie w moją stronę. Co robić? A masz, a masz. Wiedziałam, żebyś się do mnie nie zbliżał. Emma, chyba trafiłaś. Dziwne, nic tu nie ma. Ojej, tu jest! Po co go podrzuciłaś? Spadnie prosto na nas. Chyba czysto. Nigdzie go nie ma. Wyciągasz pochopne wnioski. Jest na twojej głowie! O nie, tylko nie to! Uratuję cię, Emma, trzymaj się. Mam ogromnego kapcia. Aj, jak to boli! Ale dziękuję za pomoc, Miranda. Wygląda na to, że mój plan nie zadziałał. Wow, nowe jedzenie. Ja otwieram pierwsza. Malutki sedes? Wygląda fajnie. Ale co zamierzasz z nim zrobić? Coś wymyślę. Najpierw zdejmij pokrywkę ze swojego dania. Jak dużo żelkowych oczu, super! Wow, wylosowałaś swój szczęśliwy bilet. Czas coś przekąsić. Od czego by tu zacząć? Może od tego oka. Co robisz, Emma? Przestań zajmować się bzdurami. Daj spokój, nie marudź. To jest super. Takie pyszne. Chcę kontynuować. Biorę kolejne oko. Jest takie miękkie. Jestem zachwycona. Teraz na pewno nic mnie nie zatrzyma.
Może podzielisz się ze mną? Nie mam mowy, sama ledwo się najem. Jesteś taka zabawna, Emma, twoje usta są wypchane oczami. A to jeszcze nie koniec. Ups, nie trafiłam. Skoro skończyłaś, to moja kolej. Ojej, tu są dwa lizaki. Całkiem niezły poczęstunek. Ej, Miranda, możesz być ostrożniejsza? Widzę, że jesteś bardzo zajęta swoim lizakiem. To dla mnie szansa. Co ty robisz, Emma? To mój lizak. Chciałam zdjąć opakowanie, żebyś mogła go od razu zjeść. Nie próbuj mnie oszukać. Wiem, że to nieprawda. Przez ciebie zupełnie zapomniałam o tej toalecie. Co to jest? Wygląda jak strzelająca posypka. Tak, to ona. Trzeba szybko zanurzyć w niej naszego lizaka. Wygląda pysznie. Jestem pewna, że tak też smakuje. O tak, słodki lizak i kwaśna posypka świetnie się komponują. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem tego w całości. Muszę tego natychmiast spróbować. Znowu to robisz, Emma. Co ty wyprawiasz, Miranda? Przestań mnie bić. Przepraszam, nie chciałam. Mam tego dość, nie pozwolę ci na to. Masz za swoje. Mogę pierwsza podnieść klosz? Dzięki, wiedziałam, że nie będziesz miała nic przeciwko. Owocowa Fanta, rewelacja! Nigdy wcześniej takiej nie próbowałam. Otwieraj szybko. O nie, złamałam paznokieć. Biedactwo. Daj ci pomogę. Mam spore doświadczenie w otwieraniu fanty. Widzisz? Wszystko się udało. Pachnie naprawdę pięknie. Nawet sama chciałabym spróbować. Nie ma mowy, daj mi to, to moja fanta. Zapach jest naprawdę świetny. Jestem pewna, że smakuje jeszcze lepiej. O tak, to jest wspaniałe. Mogłaś się podzielić ze mną w ramach podziękowania. Ale jak nie chcesz, to sama sobie wezmę. Świetnie. Jakie orzeźwiające. Skąd się wzięła ta rurka? Emma, znowu to robisz? To dziwne, dlaczego Fanta nie płynie. O, cześć Miranda. Jak leci? Mam już dość tych twoich wybryków. Mam nadzieję, że Fanta pomoże mi się od tego odciąć. Oj, przepraszam, ale było pyszne. Twoja puszka poleciała mi prosto w twarz. Przestań się dąsać i sprawdź swój talerz. Tu nie ma żadnego talerza, jest jakiś dziwny przycisk. Co mam z nim zrobić? Nie wiem, może go naciśnij? Co się dzieje? Kim jesteś? Pracuję z bronią chemiczną. I mam coś dla ciebie. Dla mnie? Ale ja niczego nie potrzebuję. Niestety nie tobie o tym decydować. Proszę, a guzik zabieram. A tak, prawie zapomniałem. To jest teraz obszar wysokiego promieniowania. Miranda, jak się masz? Czy wszystko w porządku? Do widzenia! To najbardziej kwaśne cukierki na świecie. To straszne. Nie jestem pewna, że dam radę je zjeść. Wyglądają okropnie.
To przecież super! Doświadczysz nowych wrażeń. Całkiem fajnie wygląda na to, że niepotrzebnie się bałam. No to może mnie poczęstujesz? Przykro mi, ale sama nie odmówię sobie dokładki. To jest takie kwaśne, ale nawet mi się podoba. Wyglądasz na nieco sponiewieraną w dosłownym znaczeniu tego słowa. Dobra, też spróbuję. Muszę tego doświadczyć na własnej skórze. To jest naprawdę kwaśne. Gdzie się podziały moje cukierki? Miranda, mówiłam ci, że sama je zjem. Opakowanie jest puste? Tak bardzo mi się spodobało, że nie mogłam się powstrzymać. I teraz tego żałuję. Potrzebuję natychmiast jakiejś osłony. To jest bardzo kwaśne, nie mogę tego znieść. Schowałam się w samą porę. Raz, dwa, trzy, zaczynasz ty. Wow, pop candy ze strzykawką i syropem. Cieszę się, to się nazywa szczęście. Super, wygląda fajnie. A zobaczmy, co ja mam. Co to jest? Wygląda jak mała trumna. To mnie przeraża. Boję się zgadywać, co jest w środku. Pozwól mi zacząć. Nie wolno mi wylać ani kropli. Mam, złapałam. Świetnie, to słodki syrop. A teraz otworzę pop candy. Jestem pewna, że też mi się spodobają. Co za blask, to niewiarygodne. Emma, przestań wtykać nos w cudze sprawy. To jest moje jedzenie i ja je dostałam. Wow, mam w ustach prawdziwe fajerwerki. Wspaniale! Nie potrafię opisać słowami, jakie to uczucie. Chcę więcej. Tak fajerwerki wybuchające w mojej głowie. To bardzo niespodziewany efekt. Spójrz, Emma. Chyba czas cię zgasić. Trzymaj się, Miranda. Mam nadzieję, że syrop pomoże. Bardzo dziękuję, Emma, w samą porę. Teraz twoja kolej, by jeść. Szkoda, że mi o tym przypomniałaś. Boję się otworzyć pudełko. Wydobywa się z niego jakaś para. Co to jest? Nic nie rozumiem. Spróbuj przyjrzeć się bliżej. Myślę, że to ostry nachos. Biedna Emma, współczuję ci. To straszne, jest bardzo ostry. Mój język płonie. Ale trzeba to wszystko zjeść, a nie polizać. Wydaje mi się, że nie mam innego wyboru. Coś się zaraz stanie. Pożar! Ja płonę! Pomóż mi, Miranda! O nie, tylko nie to! Nie patrz w moim kierunku! Co się dzieje? Zatrzymajcie mnie, proszę! O, chyba wróciłam. Przynajmniej jest jakaś dobra wiadomość. Miranda, gdzie jesteś? Tutaj, przewróciłaś mnie! I nie wyglądasz zbyt dobrze. Ty też nie.